What would you do if a vicious enemy suddenly started coming at you, armed to the teeth and ready to kill you?
This beat is dope.
Mam życie jakie mam, właściwie to sam nie wiem, ale lepiej teraz to łatwiej coś będzie powiedzieć. Tak żeby nie skłamać, to trzeba by utonąć w ciszy. Tak się składa, że nie umiem pływać ani latać. Tak się składa, że mam pod jednego statka. Raz, trzy, dwa, dwa, minutka zleciała, chce mi zdjąć kark, a ja nie mam zegarka. Ja nie mam karka, nawet stary, ja to nie kalka, to, to nawet nie ja. Młoda nie odbiorę fona, dzień dla mnie jak piona, noc to moja pora. Siema księżyc, co tam dzisiaj świecisz, świecisz? Idą, gdzie idą te zakręty? Jakoś nie chcę być nigdzie pierwszy, ani ostatni, ani żadny. Skoczę z żabki, ta papierowa torba to się chyba w deszczu rozwali.
Ciuchy do pralki, czas medytacji, szumy z otchłani.
Kawały kabali.
Natalii, nie jestem normalny i jakoś nie żal mi. Serce mam brudne, lecz czyste mam kartki. Myśl, myśli mam w puszce i rzucam agrafki. Kręcą mnie szalone laski, szalone laski.
Może napiszę teatrzyk, a może zrobię sobie zastrzyk. W sumie to gdy na mnie patrzysz, to widzisz co może napiszę teatrzyk, może napiszę teatrzyk, a może zrobię sobie zastrzyk.
Może stracić, a
W sumie to gdy na mnie patrzysz, to widzisz co może stracisz. To widzisz co może stracić.
Zawsze czułem się jak punk słuchający metalu, z buddyjską agresją rapujący kilka czarów. Ha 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 ha. To już nazajutrz.